Proszę bardzo.
Ja mam pytanie, które nurtuje mnie już od dłuższego czasu, ponieważ staram się śledzić losy partii Unii Polityki Realnej, staram się zapoznawać z przemyśleniami liderów tej partii i stwierdzam jedną rzecz. Jest sprawą oczywistą, że te przemyślenia są spójne logicznie ze sobą, są mądre, dające pewne recepty na rozwiązanie poważnych problemów, które w naszym państwie istnieją. I tutaj nie mam jakby niejasności. Niejasność pojawia się w drugim członie tych moich przemyśleń. Chodzi o to, że partia, która ma te przemyślenia, partia, która ma wizję tego, co chce osiągnąć, musi mieć pewne środki, które umożliwią realizację tych przemyśleń i tych recept. Czy w partii jest wizja tego, co trzeba zrobić, żeby pozyskać jak najszersze kręgi ludzi po to, żeby można było zrealizować słuszne racje prezentowane przez Unię Polityki Realnej?
Czuję się wywołany.
Nie, nie.
Nie, słusznie, no, odpowiada za firmę odpowiada prezes i za partię odpowiada prezes.
To jest pytanie, które mnie naprawdę nurtuje od dłuższego czasu.
Ma pan rację. Można nawet powiedzieć, że strasznie mądrze mówimy i szkoda tylko, że nie jesteśmy w stanie tego zrealizować. A ponieważ najpierw winy należy szukać w sobie, więc staramy się szukać. Ponieważ jesteśmy bardzo mądrzy i wygadani, co było słychać, są jeszcze dwa czynniki potrzebne w demokracji. Trzeba z tym dotrzeć do ludzi, trzeba ludzi przekonać, żeby poszli i postawili X przy naszej partii, bo opiera się to na krzyżykach, tak? Może sobie tam TVN z Polsatem i TV PiS agitować na rzecz innych, ale jakby ludzie zagłosowali inaczej, no to by musieli oszukać, sfałszować wybory albo przyjąć do wiadomości, że tak było. Staramy się, jeżeli są wybory, uczestniczyć w wyborach. Rzecz jest w sumie taka banalna. Tak jak i nasz program jest bardzo prosty, tak i przepis na wygranie wyborów jest bardzo prosty. Trzeba, żeby milion osób zagłosowało na nas i wtedy będziemy w Sejmie. Na razie głosuje za mało, więc nie jesteśmy.
Problemy są z pewnością dwojakie. Pierwszy kadrowy, drugi finansowy. Kadrowy wynika stąd, że jak powiedział pan prezes Żółtek, u nas nie można zrobić kokosów na działalności partyjnej stricte, to znaczy nie dostaje się pieniędzy za to, że się jest prezesem. Siostra mojej żony była strasznie zdziwiona, jak się dowiedziała, że ja nie mam pensji. W jej oczach upadłem wtedy chyba. Znaczy, najpierw, bo pierwsze pytanie mi zadała, jak ja się wkręciłem do tego UPR-u, jak mnie poznała, a później się gdzieś jakaś wyszła kwestia, że ja nie dostaję za to pieniędzy i to zdziwiłem strasznie. Nie wiem, czy nie ostrzegała siostry przed tym związkiem. W każdym razie rzeczywiście na szczęście jestem podwójnym prezesem, bo mam też firmę, <laughs> więc było łatwiej, ale jak pan Żółtek powiedział, my jakby dokładamy, stąd liczba chętnych jest niewielka. W tym momencie, co nie jest żadną tajemnicą, mamy 600 członków w Polsce. Ludzi, którzy nie mając tego zysków, wpisali się do UPR-u i płacą składki na ten UPR. Jak tutaj na takim pięknym banerze jest przed budynkiem napisane, jesteśmy partią utrzymującą się ze składek i darowizn. Pieniądze możemy pozyskać w ten sposób, że można wpłacać na UPR i mniej więcej od roku na naszej stronie w internecie upr.org.pl wisi taki baner z możliwością. Dużo ludzi wpłaciło od tego czasu, dzięki czemu wyszliśmy z długów i nie mamy deficytu budżetowego. To przyznam, że mnie bolało, że partia, która głosi zakaz deficytu budżetowego, żyje na długach. Szczęśliwie wyszliśmy z długów. Od czerwca chyba tamtego roku wpłacili ludzie około 230 tysięcy na naszą działalność. Oczywiście jest to kropla w morzu w porównaniu z partiami. Jak Państwo wiecie, Platforma dostaje około 45 milionów złotych z państwa portfeli, PiS około 38 milionów z państwa portfeli, Komuna tam około 20 i PSL tam coś 10 milionów. Więc jak sobie to zestawimy, no to oczywiście te pieniądze, które mamy, służą do tego, żebyśmy nie mieli długów, a nie żebyśmy mogli kupować reklamy. Dla Państwa wiedzy, na jesieni była kampania wyborcza. Spot 30-sekundowy w telewizji kosztuje około 50 tysięcy złotych. To stać nas na 8 byłoby, gdybyśmy nie wydawali części tych pieniędzy na bieżącą działalność. Dlatego my nie łudzimy się, że my zyskamy wyborców poprzez pieniądze, ponieważ ludzie są już, jak już wspomniałem wcześniej, tak wydrenowani przez podatki, Że mało kogo stać. Oczywiście my mamy też takich darczyńców, którzy wpłacają nam 14 tysięcy rocznie, bo tyle wolno. Maksymalnie. Mamy też ludzi, którzy wpłacają po 10 zł co miesiąc, zrobiąc jakieś tam stałe zlecenie, ale o wiele łatwiej będzie tych ludzi przekonać jakby argumentami niż pieniędzmi, to znaczy my nie przebijemy tych partii w reklamach. Natomiast jeżeli chodzi o ludzi, to przyjechaliśmy łowić. Widzę, że jest cała sala, <laughs> więc macie szansę Państwo być najsilniejszym oddziałem w Polsce, jak się wpiszecie. Zachęcam. Jak będzie Państwa tak dużo, to będziecie rządzić. I co? To po prostu robimy to, co możemy. Środki i siły są ograniczone, ponieważ każdy z nas w jakiś tam sposób pracuje, żeby zarobić na dom i UPR. Więc wiadomo, że nikt prawie że nie rzuci wszystkiego i nie będzie się zajmował. Pan Janusz Korwin-Mikke tak robi. Jeździ po Polsce i głosi. Pan Stanisław Michalkiewicz też. Nawet ma, jak pani zauważyła, regularne audycje w niektórych stacjach. Natomiast jak sobie Państwo porównacie z innymi, no to nie dużo. Liczymy oczywiście na księży, którzy mają ambony, mogliby nas wspierać po kazaniach i po mszy oczywiście. Nie wolno w kościele, ale to jakby zwracamy się do wszystkich, którzy myślą, ponieważ ja też nie urodziłem się UPR-owcem. Nawet miałem jakieś w ogóle poglądy dziwne wcześniej. I jak usłyszałem pierwszy raz, przyznaję się, pana Janusza Korwina-Mikke, to myślę sobie, skąd ten gość się wziął? Na co moja 6 lat młodsza siostra stwierdziła, że jestem głupi i że ten pan ma rację. Co mi dało do myślenia. I rzeczywiście gdzieś po 2 latach stosownej lektury już zrozumiałem, także jakby, no, może nie będę mówił, mam takiego kolegę, który nie mogę powiedzieć, w jakiej on jest instytucji, żeby mu nie zaszkodzić, ale on miał takie poglądy, był zakochany w panu Wałęsie i w ogóle, który będzie mędrcem europejskim teraz być może i w ogóle miał takie poglądy, żeby państwo dawało i tak dalej. Przyznam Państwu, że to był mój rekord świata, ponieważ ja byłem lektorem, czy ministrantem jeszcze wtedy, lektorem już. I jak to w niektórych parafiach jest jeszcze taki zwyczaj, że lektorzy chodzą po kolędzie przed księdzem, pytają, czy ludzie przyjmą i tak dalej. A ponieważ to jest z reguły zima i ponieważ ludzie chcą sobie z księdzem pogadać, a ministrant czy lektor stoi gdzieś tam w najlepszym razie w przedsionku albo na zewnątrz, więc poświęciliśmy 8 godzin na indoktrynację i narodził się nowy człowiek z Szawła, Paweł po prostu stał się UPR-owcem po tej krótkiej wizycie kolędowej. Także gdybyśmy mieli na każdego Polaka 8 godzin argumentów, myślę, żeby wystarczyło. Niestety do tego potrzeba więcej apostołów, bo pojedynczo to życia nie starczy. Także ja zachęcam wszystkich, zwłaszcza tych, którym się chce albo którzy mają więcej czasu, żeby czytali. No i teraz dostęp do internetu jest łatwy, jak się wpisze Korwin-Mikke, Michalkiewicz albo Popiela w internecie to naprawdę można czytać i czytać i oczy zepsuć, więc czy słuchać. Także no, tyle mogę powiedzieć. Jakby staramy się robić co możemy, ale jakby żniwo wielkie, a robotników mało, że nadużyje Ewangelii.
I żeby dodać Państwu otuchy, to powiem, że pan Janusz Korwin-Mikke też był socjalistą, o tym pisał, tak, w dzieciństwie. <laughs>
Czy mogę jeszcze?
Oczywiście, kto za młodu nie był socjalistą, za stary zostanie świnią, wiadomo, ale ja nawet miałem portret Stalina i Mao Tse-tunga w pokoju, ale jak miałem 9 lat, to wpadła mi w ręku gazeta Trybuna Ludu, w której było napisane, że